Na co zwracać uwagę, kupując słuchawki gamingowe? Jeżeli chcesz profesjonalnie grać albo zostać streamerem, to potrzebujesz dobrych słuchawek oraz mikrofonu i oto kilka sprzętów od HyperX, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Jeśli lubisz gadżety, sprawdź HyperX Cloud Alpha 2 Wireless. Masz tu stację bazową RGB, która jest Twoim centrum dowodzenia, a bateria naprawdę niezła, aż 250 godzin na jednym ładowaniu. Ale jeżeli to za mało, to patrz na to, legendarny model Cloud Alpha Wireless. Tutaj HyperX pobił chyba rekord. Mamy ponad 300 godzin pracy, więc to dosłownie tygodnie grania bez kabli. A jeżeli wolisz łączyć dwa światy, no to spójrz na model Cloud 3S Wireless. Bateria trzyma tutaj solidne 120 godzin, ale mamy tutaj dwa połączenia jednocześnie, szybkie 2,4 GHz oraz Bluetooth do połączenia z telefonem, więc możemy tutaj odbierać połączenia, nie zdejmując słuchawek i nie pauzując gry. Do tego wszystkie te modele mają jedną cechę wspólną, wielkie przetworniki 53 albo 50 mm, które są skonfigurowane tak, żeby bez problemu wykryć nadchodzącego wroga, jeżeli gracie w FPS-y. Dobra, a co z mikrofonem? Na start polecam SoloCast 2. Jest to mały mikrofon, ale nagrywa w bardzo dobrej jakości. Mamy tutaj 24 bity oraz 96 kHz. No i ten genialny przycisk wyciszania dotykiem. Stukasz i jest cisza. Nie musisz też do niego dokupować gąbek, ma wbudowany filtr pop i uchwyt antywstrząsowy. Podłączasz i działasz. Podsumowując, wybierz Alpha 2 dla gadżetów, Alpha 1 dla nieskończonej baterii albo Cloud 3S dla Bluetooth. Wybór należy do Ciebie. Dajcie znać, który z tych modeli podoba się Wam najbardziej i na który Wy byście się zdecydowali.